Jaki element motocyklowej garderoby jest jednym z najbardziej skomplikowanych, krytycznych też pod kątem podstawowego bezpieczeństwa, a z drugiej strony tym, na którym, jak wynika z naszych obserwacji, najczęściej oszczędzają motocykliści? Mowa oczywiście o rękawicach motocyklowych, czyli o produkcie, w którym wygląd jest najmniej ważny. Podstawową rzeczą jest to, że to, co czyni rękawicę rękawicą motocyklową, jest spełnienie normy EN 135/94. Norma ta sprawdza 5 kluczowych elementów: odporność na ścieranie, rozdarcie, przecięcie, absorpcję energii protektorów oraz retencję, czyli to, w jaki sposób rękawica trzyma się na dłoni. Ważne jest to, czego norma nie sprawdza, a nie sprawdza ona komfortu, wentylacji, wodoodporności, nie narzuca producentowi konkretnego materiału oraz chociażby tego, czy na małym palcu powinien być slider, czy ma on być zszyty z palcem obok. Dlaczego rękawice są tak ważne, wydaje się oczywiste. Są one nierozerwalnie złączone z naszym odruchem obronnym i bardzo często jako pierwsze przyjmują ciężar naszego ciała podczas spotkania z asfaltem. W literaturze urazowej mówi się o łańcuchu urazów kończyn górnych. Od dłoni przez nadgarstek, przedramię, ramię i bark. To, jak daleko ten efekt zajdzie, zależy w dużej mierze od tego, jakie rękawice mamy na sobie. Na co więc zwrócić uwagę, gdy wybieramy rękawice? Po pierwsze, wysokość rękawic i tu sprawa jest prosta. Niskie prędkości jazda miejska czy jazda offroadowa to rękawice krótkie. Wyższe prędkości jazda sportowa, rękawice długie. Wysoki kołnierz ma nie tylko za zadanie chronić nadgarstek, ale także licować się w odpowiedni sposób z kurtką, tak by podczas wypadków w tych wyższych prędkościach, gdy kurtka nam się podwinie na nadgarstkach, nie odsłaniać gołej skóry. Po drugie, zapięcie. Warto zadbać o to, aby rękawica, którą przymierzamy, w najlepszy możliwy sposób trzymała się nie tylko nadgarstka, ale też nasady dłoni. Jest to szczególnie ważne pod kątem bezpieczeństwa, ponieważ możemy mieć najlepszą rękawicę, ale gdy zsunie nam się z dłoni podczas wypadku, nic nam to nie da. Po trzecie, protektory. I tutaj warto wiedzieć, że takie materiały jak TPU czy karbon mają lepszą ochronę punktową. Natomiast jeżeli chodzi o absorpcję energii, to lepiej w testach wypadają D3O czy Sastec. Kolejną rzeczą bardzo ważną jest slider dłoni. Często niedoceniany element, ale to właśnie on decyduje o tym, czy podczas wypadku nasza dłoń po asfalcie będzie się ślizgać, czego chcemy, czy wręcz przeciwnie, zostanie w miejscu, co spowoduje dalsze urazy. Jest jeszcze jeden element związany z rękawicami high-endowymi, sportowymi, ale także rękawicami turystycznymi. Chodzi o ochronę małego palca. Większość producentów, szczególnie w rękawicach sportowych, stosuje metodę zszywania małego palca z palcem poprzedzającym. Zadanie związanie tego małego palca z resztą dłoni po to, aby podczas wypadku nie został on daleko za nami. Są jednak inni producenci, np. Dainese, który stwierdził, że nie będzie stosował metody zszywania, aby zapewnić maksymalną mobilność dłoni zawodników, tylko zastosuje dedykowane slidery pod ten palec, aby de facto zrealizować to samo zadanie ochronne, ale w inny sposób. Jak widzicie, temat wyboru rękawic wcale nie jest prosty, tych elementów jest bardzo dużo, a nie poruszyliśmy tak naprawdę jeszcze tematu materiałów. Możecie mieć jednak pewność, że każda rękawica spełniająca normę EN 135/94 wykazuje się w odpowiedni sposób klasą ścieralności, odpornością na przecięcia.